No cześć, dzisiaj na tapetę biorę sobie znowu klocki Lego. Miałem okazję kupić, to kupiłem. Były w fajnej cenie, to czemu mam nie skorzystać? Tym razem są to Dotsy oraz LEGO Friends. LEGO Friends z tego powodu, że jest to zestaw, jak sami widzicie, sprzedawca kwiatów, a jest tam małe dziecko. Takiego brakowało u mnie w domu, takiej małej dziewczynki, więc ją wziąłem, a Dotsy wziąłem ze względu na podpisane elementy, które w nich są. Przydadzą się do budowy. Zobaczymy, czy naprawdę się to opłacało. Niby jest tu sto dziewięć sztuk tych klocków. No i faktycznie, jak sami widzicie, dużo. Ja byłem zainteresowany z tego względu, że elementy z nadrukami mnie interesowały. Jestem mile zaskoczony tymi zestawami. Były, o, jeszcze w niedużej cenie, nie były drogie. A do LEGO Friends, którymi u mnie w domu się bawią, na pewno dołączą i się przydadzą do konstrukcji. Natomiast saszetka LEGO Friends była po piętnaście złotych. Te dotsy były bodajże po dziesięć. No, Lego jak Lego. Nikomu reklamować nie trzeba. Buduje się to szybko, łatwo i przyjemnie. Dla mnie najważniejsza to była ta postać. Chociaż, jak już niektórzy zauważyli, mogłaby być główka trochę mniejsza w stosunku do ciała, bo to jest trochę przesada.
No co mogę powiedzieć więcej? Klocki Lego jak klocki Lego, bardzo fajne. Bardzo przyjemnie się to buduje. Zawsze lubiłem klocki. W rodzinie teraz nowe pokolenie też się klockami bawi, ale staram się nie robić tak, żeby tylko były zapatrzone w jeden rodzaj klocków. Chodzi o Lego. Wiem, że nie wszystkich stać na Lego, żeby kupować w takich ilościach, jakby dzieci chciały. Dlatego zacząłem szukać alternatyw i znalazłem ich dość sporo, z czego jestem bardzo zadowolony, bo już jeżeli chodzi o same serie z dinozaurami, to okazało się, że można kupować tańsze alternatywy, mimo tego, że to są podróbki, co trochę mi się nie podoba. No ale dinozaura na nowo nie wymyślisz, no nie jesteś w stanie. A same klocki Lego, jak to klocki Lego? Mały zestaw dużo kosztuje. Mały zestaw dużo kosztuje, a niestety niewiele czasem daje. Ale i tak Lego są na pierwszym miejscu. Ostatnio furorę zrobiły Kuman Enlighten, te, które jakiś czas pokazywałem, odpowiedniki Friendsów legowych. Powiem Wam, że sporo osób myślało, że to są na, na jakieś nowe zestawy Friends, o których nie wiedzą. Byli zdziwieni, że to nie są duńskie klocki. Chociaż nie wiem, czy można to jeszcze nazwać duńskimi klockami, jeżeli są produkowane już te klocki w Czechach, na Węgrzech, w Meksyku, w Chinach i to już na opakowaniach jest napisane. W Danii oczywiście też jeszcze je robią. Też zastanawiam się, ile będzie to jeszcze trwało, bo widzę tu pewną, pewien kierunek producenta, żeby przerzucić całą praktycznie Produkcję na Chiny. No tam, gdzie jest tanio, no. Musimy go zrozumieć. Tylko szkoda, że za tym nie idzie też obniżka ceny albo coś podobnego. Dzięki za uwagę. Ja se poukładam to na spokojnie, poza kadrem. Dzieci będą na pewno zadowolone z tego zakupu. Jak to z klockami Lego? Polecam. pięć na pięć oczywiście, bo fajnie się to składa. Chociaż jak sami widzicie, jakieś tam szpary zostają, więc to nie jest tak, że jest wszystko w stu procentach cacy. No ale to są nasze Lego duńskie. Na nich się większość z nas wychowała i wychowuje następne pokolenie na nich. Ja jestem zadowolony z tego zakupu, bo mnie nie, nie zabił finansowo, co niektóre zestawy małe Friendsów potrafią zrobić, nie saszetkowe, bo z podobnej wielkości zestaw Friendsów, ten, który tutaj mam saszetkowy w kartoniku, kosztuje czterdzieści złotych, co jest dla mnie już sporym wydatkiem, jeżeli chodzi o ilość klocków do ceny. I zastanowiłbym się kilka razy, chyba żeby był to jakiś wyjątkowy zestaw, no ale to za piętnaście złotych można było wziąć. Szczególnie, że już inne tego typu rzeczy są w domu, więc czemu nie? Tyle na dziś. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Pa.